Witajcie, witajcie. Taki nawet ładny silniczek wyszedł, więc wydaje mi się, że warto, warto coś nagrać na ten temat. Mamy tutaj M pięćdziesiąt cztery B trzydzieści. W skrócie to jest zakuty silnik M pięćdziesiąt cztery B trzydzieści, pojemność trzy zero, rozwiercony osiemdziesiąt cztery i dwadzieścia pięć setnych, czyli tak zwany pierwszy nadwymiar. Kuta korba, oczywiście kuty tłok, głowica pięknie obrobiona, czyściutka, normalnie można z niej po prostu jeść. Blok pomalowany na bardzo szybki kolor, czyli czerwony. Tutaj mamy oczywiście od Krzysztofa Wrony adapter do chłodnicy oleju. Miałem też troszeczkę chęci, więc postanowiłem stworzyć coś takiego. Te rurki zawsze się to wszystko łamie po dwudziestu latach. No i stwierdziłem, że i tak tutaj jak przerabiamy cały, cały układ wody, no to cieczy. No to tutaj to wszystko i tak trzeba rzeźbić, więc stwierdziłem, że zrobię to po prostu ze stali nierdzewnej. Tak jak oryginalnie jest, tutaj są dwa, będą dwa o-ringi. Także wszystko jak fabryka. Ten wyżej z głowicy prawdopodobnie zostanie seryjny, no bo on idzie prosto do... Czekajcie, on idzie do nagrzewnicy. Więc to bez sensu jest ten fragment budować z nierdzewki, bo tylko idzie z tego miejsca tutaj i z tego miejsca jest podłączane do nagrzewnicy, więc no po prostu nie widzę potrzeby. Dolną przerobiłem, górna zostaje seryjna. Głowica skręcona na A R P dwa tysiące. Nie są to żadne tam powiedzmy śruby z podpór wału, tylko po prostu śruba głowicy A R P dwa tysiące dokręcone sto dziesięć niuta. Wszystko ładnie poklikało. Tulejki M czternaście na M dziesięć. Naprawdę fajnie się to skręciło, nic się nie naciągało, po prostu picobello. Sprężynki zostają seryjne, plus moja modyfikacja, taka malutka, podeszła tutaj, e, czyli delikatnie jest wyższa podkładka pod tą sprężyną. Silnik M pięćdziesiąt cztery nie ma tam problemów z jakby podstawieniem tych zaworów przy niedużych mocach. Mam tutaj na myśli moce powiedzmy do sześciuset koni, tak? Tutaj będzie w tym przypadku pięćset, w przyszłości może jakieś pięćset pięćdziesiąt. Uszczelka głowicy seryjna M L S, e, może pod sześć pak się zbliżymy w przyszłym sezonie, ale to nie w tym. Seryjna uszczelka głowicy, e, L-ringa, tak więc na sześćset koni wydaje mi się, że ten setup pod sześćset koni powinien sobie dać radę. Oczywiście mowa, e, sześćset koni na, na mieszance, nie na benzynie. Termostat sprawdzony, e, machle.
Sprawdzona ta pompa cieczy Meyle. Koło pasowe seryjne, nie będzie to kręcone yy, wysoko, więc nie modyfikujemy tego. To jest wałek ssący z tego silnika, no i on jest w takim stanie, bym powiedział, bardzo, bardzo średnim. Normalnie paluch na każdym czopie się łapie, to tak konkretnie. Także no trochę to zatarta jest, także muszę poszukać czegoś ładniejszego, no bo no już worek, worek gotówki włożony i, i szkoda to zakręcać na ten silnik. W jakimś wolnosaku mogę to włożyć, a do tego silnika nie chciałbym. Klient chciał włożyć po prostu jakiegoś katkamsa na przykład, ale w tym momencie jest sezon się rozpoczął i nie ma dostępnych wałków od ręki. Szklaneczki pójdą nowe, bo te są takie już, bym powiedział, że średnie, do tego duża część tych szklanek była po prostu, no klekotało to, więc wchodzą nowiutki, nowiutkie szklanki. Kolbenschmidt w mojej sytuacji w porównaniu do innej te się trzymają, inna potrafi się po <laughs> sezonie rozpaść. Wanosik zregenerowany, gotowy do założenia. A to jest, to jest buda, w której ma ten silnik trafić. Na czym skończyłem? To ma być w tym, w tej budzie. Jest to E czterdzieści sześć. Takie sobie na razie, <laughs> jeszcze nie pobijane. <laughs> No i co? Trzeba tutaj wjechać karcherem, żeby się zrobiło troszeczkę ładniej. To muszę wyciąć. Trochę będzie to kolidować z downpipe'em, nie ma potrzeby, żeby to było, tak więc ciachniemy sobie tutaj, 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 o i tutaj. Wytniemy to wsio. To wyrzucamy, to, to wyrzucamy, to wyrzucamy. To są potencjalne elementy wyposażenia z auta, które lubią się po prostu zapalić. To oczywiście też wylatuje. O, nie może tego być. Potęguje, potęguje, potęguje to pożar pod autem. Oczywiście zrobimy tutaj system gaśniczy. Nowe popychacze założone i możemy klikać. Litera A, czyli wydech, tak? Możemy włożyć, cyku, cyku, jedną ręką. Zamykamy oczy. Wchodzi. To jest wałek wydechowy i z wydechowym w podwójnym wanosie jest najgorzej. One są po prostu zawsze porysowane. Tu mam tyle wałeczków, tam są wałeczki, tu są wałeczki, tu jest wałeczek, o, proszę bardzo. Mm, pycha. Kolejny, kolejny, wszystko porysowane. Tak więc znaleźć wałek wydechowy taki idealny, to powiem wam, że graniczy z cudem. Aczkolwiek powiem wam szczerze, że na przyszłość prawdopodobnie od Katkamsa będę po prostu ładować wałek pod turbo, ten wydechowy. Tylko i wyłącznie wydechowy. Po pierwsze, jest ciężko ją kupić w dobrym stanie. Nowy, nowy wałek będzie po prostu piękny. A po drugie, no przy turbo, wałek pod turbo na wydechu nam pomoże. No i skręcony możemy kłaść o pokrywę zaworów. I tak, jeśli chodzi o wałki, to nie są idealnie na znaki. Tutaj nie siadły na znaki. One są delikatnie przestawione. O.
Ssący jest chyba opóźniony, a wydechowy jest przyspieszony. Po prostu weszliśmy w ten zakres regulacji wanosem, którego wcześniej nie mieliśmy do tego dostępu, tak? Teraz możemy wanosem sobie ustawić dalej to ustawienie, co wcześniej było ok, ale dzięki temu, że jest wałek przyspieszony, to być może uda nam się, że po prostu będzie lepiej się ten silnik napełniał. Współotwarcie zaworów będzie niższe i dzięki temu przy turbo będzie lepiej generowana moc. Generalnie tutaj miał być wałeczek Catcamsa założony, ale niestety nie ma dostępnego od ręki. Po prostu ssący zostałby seryjny, a zmienilibyśmy wałek wydechowy. Zmniejszyłoby się współotwarcie i to powinno pomóc nam generować większą moc. No tutaj nie ma wałka, więc po swojemu przestawiliśmy ten rozrząd w takiej pozycji, jak uważamy, że powinno być lepiej niż w klasycznym takim ustawieniu. Dobra, to teraz zamontujemy sobie zamiast tych starych zegarów będziemy mieć coś takiego. Zestaw z Zgrywusa od Hrydera. Czyli co? Mamy tablet siedmiocalowy i taki adapter, który, dzięki któremu możemy sobie to przykręcić w miejsce zegarów i będzie to według mnie nawet ładnie, spoko wyglądać, tak motorsportowo. No to po kolei podstawa filtra oleju. W tym miejscu mamy, był kiedyś czujnik temperatury oleju. W tym momencie jest wkręcony czujnik ciśnienia oleju M dwanaście gwint, ale tylko dlatego, że to pełni funkcję zaślepki. Teraz z tego miejsca mamy pobierany olej do chłodnicy oleju. Cyk, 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 sobie leci chłodnica i wraca w to miejsce. Jeśli chodzi o miejsce, gdzie był wcześniej ten czujnik ciśnienia oleju, to było to miejsce. W tym miejscu mamy teraz smarowanie do sprężarki. Oczko M dwanaście, coś takiego. I tutaj sobie leci przewód. Ten przewód będzie w tym miejscu podłączony do filtra oleju i dopiero do sprężarki. Natomiast jeśli chodzi o, o czujnikowanie, to czujnik temperatury ciśnienia oleju od dłuższego czasu robimy w ten sposób. Dwa w jednym boszowski czujnik, tam jest wkręcony w śrubę od Vanosa, tak? To jest śruba od Vanosa. No i tam jest ciśnienie oraz temperatura oleju.
Ładnie pracuje. Odkręcamy filtr oleju, no i wszystko się okaże, czy, czy aby na pewno jest poprawnie złożone, no bo jak tam będą wióry, to będzie problem. No i tu mamy filterek. Czy coś tutaj mamy takiego? Hmm. Nie widzę żadnego dużego odpadu. Przejrzałem, nie widzę nic złego. Zakładamy nowy filterek i jeszcze trochę podocieramy. Następnie zmiana oleju i już jedziemy na hamownię wstępnie dotrzeć. No i musimy wystroić. Auto zapięte na hamowni. No to najpierw docieramy. Jeszcze zalane dziesięć W czterdzieści. Chwilę się pokręci na rolce, zlewamy olej, wlewamy dziesięć W sześćdziesiąt. No i wtedy już stroimy. Dolejemy trochę biokominka prawdopodobnie. Zobaczymy, jak będzie moc, będzie generowana, bo wałki mamy trochę poprzestawiane, e, także to wyjdzie w praniu, ale prawdopodobnie i tak zrobimy taką mieszankę czterdzieści procent, by można było jeździć na mieszance typu trzydzieści, dwadzieścia procent. No bo jeśli jest taka możliwość, to zawsze jest lepiej troszeczkę dolać alkoholu. Dzięki temu no jednak na tym paliwie silniki dłużej służą.
Jeśli chodzi o strojenie, to będzie na tyle. Tak naprawdę wyszło dużo więcej niż chcieliśmy. To auto naprawdę chciało generować moc, no bo maksymalnie uzyskaliśmy, daj do góry, pięćset osiemdziesiąt
Siedem. No to dwa ostatnie pomiary, to jest koni różnicy.
pięćset osiemdziesiąt siedem koni, siedemset czterdzieści trzy niutonometry. To jest za dużo. Tyle nie chciałem, dlatego zmniejszymy tą moc. To znaczy na ten moment będzie mniejsza moc, bo pamiętajmy, że mamy seryjną uszczelkę głowicy, e, więc e, wolimy nie demontować głowicy, jak ją dmuchnie, jak dmuchnie tę uszczelkę. Dlatego na ten moment auto będzie sobie śmigać na jednym barze i zaraz zrobimy pomiar na około dwadzieścia procent, trzydzieści procent alkoholu, bo teraz jest pięćdziesiąt procent.
Po co?
A docelowo, bo do, docelowo chciałbym, żeby jeździł na tam dwadzieścia procent alko, nie?
Tak? A, dobra.
Mamy teraz pomiar na doładowaniu jeden bar, no jeden zero pięć. Na paliwie trzydzieści osiem procent alkoholu. Jeśli chodzi o temperaturę oleju, osiemdziesiąt dwa stopnie i ciśnienie to jest jeden przecinek sześć bara.
No i tyle. Generalnie prawdopodobnie przypadkowo usunąłem część nagrań, no i więcej no nic nie mam, jeśli chodzi o ten pojazd. Właściciel pośmigał sobie na kilku imprezach w tym roku. Na razie wszystko tam działa. Z rzeczy, które padły, to koło pasowe. To koło pasowe było no, używane, nie było w nagannym stanie, ale się rozpadło, bo troszeczkę były przepięcia na ponad siedem tysięcy obrotów i to spowodowało po części uszkodzenie tego koła pasowego. No ale wiadomo też, no dwudziestoletnie koło, więc nie ma czego oczekiwać. Zostało założone nowe. Ta odcinka została zrobiona taka bardziej, no taka lamusowata trochę, no ale dzięki temu te koło się będzie trzymać. Nie wspomniałem w materiale o tym, że ten pojazd był wystrojony również na naszym sterowniku, który jest zamknięty w seryjnej obudowie M S czterdzieści trzy. Tutaj Wam gdzieś przypinam. Link również jest w komentarzu przypiętym, w opisie tego filmu. Jeśli jesteście zainteresowani, no to myślę, że spoko opcja w miarę, ponieważ jest powiedzmy plug and play, tak? Czyli no podłączacie go w sery-, w seryjną wiązkę silnika i właściwie możecie uruchamiać silnik. Tutaj już mamy konkretną moc zrobi-, zrobioną na tym sil-, na tym sterowniku. Oczywiście na hamowni wyszło więcej niż zakładałem na początku, to moc obniżyliśmy trochę. No i stroiliśmy to z alkoholem, czyli do naszego sterownika jest podłączony czujnik alkoholu, tak? Z mojej strony to będzie wszystko. Dziękuję za dotrwanie do końca. Być może ktoś dotrwał. E, no i, e, staram się Powrócić na tego YouTube'a, co nie jest proste, patrząc po wyświetleniach ostatnich filmów. Te filmy też są tak nagrane, wiecie, no w międzyczasie łapałem telefon i coś tam nagrałem, także to nie jest takie od A do Z poprawnie wykonane, no bo w sezonie nie, nie było na to czasu zupełnie. Teraz postaram się coś tam nagrać takiego, wiecie, typowo, żeby myśleć o tym nagrywaniu. No i tym projektem takim, który zawsze generował wyświetlenia, było Seicento. No i prawdopodobnie z tym Seicento jeszcze zrobimy odcinek. Może się tak wydarzyć, że w tym odcinku ten silnik zdechnie, no bo jeszcze raz go będziemy stroić. Na ten moment mamy sto dwadzieścia koni, ale to będzie dopiero dziś w listopadzie. Teraz jeszcze na to nie ma czasu. Trzymajcie się.